Nadeszła era superbohatera! Witajcie! Witam serdecznie! Witam wszystkich! Podziękowania dla wszystkich wspaniałych przyjaciół! Dzięki za niesamowite spotkanie! Dzięki za Politechnikę! Dzięki za ten niesamowity koncert! Liczę na dużo, dużo więcej! Kochani, niech się dzieje! Dziękuję wam serdecznie, popatrzcie, kochani! Nie mogę prawie jechać z tym wszystkim. Popatrzcie tylko, co tu się dzieje. Popatrzcie, udane koncerty, udane imprezy, udane wspaniałe przedstawienie. Naprawdę, wy daliście się z siebie wszystko, tak jak prosiłem. Daliście z siebie pełną moc, pełną moc. Nie żałowaliście wątroby, nie żałowaliście zdrowia. To się liczy. Ja jestem z was dumny. Wracam jako zwycięzca i liczę na więcej. Moi drodzy, niech się dzieje. Pozdrowienia na drugiej stronie dla ekipy. Dzięki za to skandowanie. Dzięki, że wołacie super zbieracz. To jest piękne. Dziękuję. Naprawdę jest fantastycznie. Kochani, Juwenalia dwa tysiące czternaście <clears throat> są rozpoczęte.